Cześć! Jakiś czas temu na naszym kanale YouTube pojawiły się realizacje montażu instalacji gazowych do samochodów marki Jaguar. W dzisiejszym odcinku samochód, którego jeszcze na naszym kanale nie ma, a jest to Jaguar E-Pace rocznik dwa tysiące dwudziesty, a obok mnie również znajduje się Audi A sześć rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci i Volvo X C sześćdziesiąt dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Wszystkie samochody oczywiście zasilane gazem L P G. Zapraszam na kolejny odcinek. W tym odcinku skupimy się głównie na Jaguarze, a w zasadzie tylko i wyłącznie na Jaguarze E-Pace, natomiast Volvo X C sześćdziesiąt drugiej generacji znajduje się już na naszym kanale YouTube. Jest tam taka realizacja, więc odsyłam Was do tego filmu. Audi A sześć dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik, będzie o nim nagranie. Jest już nagranie o A sześć C osiem, natomiast jest tam silnik trzylitrowy na naszym YouTubie. Tu jest akurat dwulitrowy. Szczegóły w kolejnym odcinku. Teraz omówię Wam kwestie wizualne i trochę historii marki Jaguar. Historia Jaguara sięga lat dwudziestych ubiegłego wieku, kiedy to jeszcze pod inną nazwą produkowane były boczne wózki dla motocykli. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku po raz pierwszy została użyta nazwa Jaguar, a w dwa tysiące ósmym roku właścicielem marki stał się indyjski koncern Tata Motors. Jeżeli chodzi o konkurencję tego modelu, są to takie samochody jak Volvo X C sześćdziesiąt, X C czterdzieści, przepraszam. Ten model jest również na naszym kanale YouTube z zamontowaną instalacją gazową, Audi Q trzy również na naszym YouTubie i Mercedes G L A. To konkurencja właśnie Jaguara E-Pace. Jaguar E-Pace zadebiutował w dwa tysiące siedemnastym roku i jest to mniejszy brat modelu F-Pace, którego również znajdziecie na naszym kanale YouTube. Z takich podobieństw do modelu F-Pace na pewno atrapa chłodnicy z logo marki w centralnej jej części. Przednie lampy przypominają mi natomiast te, które są w Fordzie Puma, natomiast jest to moje subiektywne odczucie, nieco przetłoczeń na masce, obłe kształty, mamy również takie wloty powietrza, czy na przednim zderzaku, czy tutaj na nadkolu. No naprawdę bardzo ładnie, moim zdaniem ten samochód się prezentuje, jak najbardziej trafia w mój gust. Przejdziemy teraz do jednostki napędowej, gdzie omówimy właśnie silnik i zamontowaną tam instalację gazową.
I w tym momencie ukazała nam się jednostka napędowa z oznaczeniem P dwieście. Jest to silnik o pojemności dwóch litrów, o mocy dwustu czterdziestu dziewięciu koni mechanicznych. Mamy tutaj turbodoładowanie oraz wtrysk bezpośredni. Silnik ten ma spory apetyt na paliwo, o czym powiem w dalszej części filmu. Natomiast jeżeli chodzi o zabudowaną instalację gazową, jej podzespoły są absolutnie niewidoczne i niemalże w stu procentach jest zbliżona do oryginału. Tak to właśnie powinno wyglądać. Prawdę mówiąc, Jaguar E-Pace jest rzadkim zjawiskiem na polskich drogach. Szczerze powiedziawszy, przed nagrywaniem tego odcinka nie za bardzo widywałem go na polskich drogach. Smukła sylwetka, dynamicznie wyglądająca, agresywnie, sportowo. No naprawdę ten samochód trafia w mój gust. I kolejnym miejscem, które chcę Wam pokazać, jest wlew do tankowania gazu. Mamy pełne złącze, więc bardzo wygodne rozwiązanie. Wystarczy po prostu na stacji przyłożyć pistolet, aby tankować ponad dwa razy tańsze paliwo na chwilę nagrywania tego materiału, a zresztą też historycznie, bo gaz już naprawdę od bardzo, bardzo dawna jest ponad dwa razy tańszym paliwem. I jesteśmy już z tyłu pojazdu, który swoją drogą przypomina mi tył F-Pace'a. E-Pace ma podobnie s-, wyglądające lampy, które są smukłe. W centralnej części tyłu pojazdu znajduje się logo Jaguara, czarna płetwa rekina, czyli antena, i zaglądamy teraz do bagażnika. Klapa w prądzie, w końcu samochód klasy premium. Zwróćcie uwagę, że podłoga bagażnika jest całkiem płaska, nic nam tutaj nie odstaje poprzez zabudowany zbiornik. Wszystko jest jak w oryginale. Dźwigamy zatem podłogę bagażnika. Zbiornik o pojemności pięćdziesięciu litrów. W praktyce zatankujemy do niego czterdzieści litrów gazu z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia. Całkowita pojemność bagażnika na papierze to pięćset siedemdziesiąt siedem litrów. W tym przypadku zamykamy zatem bagażnik i teraz będziemy kierować się do samochodu, bo chciałbym Was zaprosić na krótką trasę z naszym głównym tematem dzisiejszego odcinka, czyli Jaguarem E-Pace. Jeżeli chodzi o wnętrze Jaguara, to mimo niezbyt dużych gabarytów tego samochodu, jest to crossover, nie jest to jakiś mega duży S U V. We wnętrzu naprawdę miejsca jest całkiem sporo. Ja do niskich osób nie należę, mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i zarówno nad głową, jak i na nogi miejsca mam bardzo dużo. W kwestii wyposażenia mamy w centralnej części kokpitu taki panoramiczny ekran inforozrywki.
Zegary akurat są analogowe, natomiast kolorowy wyświetlacz jest pomiędzy zegarami. Ciekawym rozwiązaniem są również wyświetlacze wbudowane do pokręteł służących do regulacji klimatyzacji czy też nawiewów i pokazuje nam od razu w formie cyfrowej temperaturę. Na pokładzie mamy automatyczną skrzynię biegów, co również pewnie wpływa na podwyższone spalanie. I teraz trochę o tym spalaniu powiem, ponieważ ten samochód według raportów spalania, gdzie wyczytałem na portalach internetowych, spala około dwanaście litrów benzyny na sto kilometrów. Na komputerze pokładowym poko-, pokazuje mi wartości około jedenastu litrów, więc można tak przyjąć jedenaście dwanaście litrów ten samochód będzie pobierał na sto kilometrów benzyny. Jeżeli chodzi o instalację gazową, tutaj z uwagi na wtrysk bezpośredni, gaz będzie spalany od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent całkowitego poboru paliwa, natomiast dziesięć do piętnastu procent to będzie benzyna w celu dotrysku, więc tak to mniej więcej się prezentuje. A teraz trochę powiem o oszczędnościach, no bo po to się montuje instalację gazową, żeby oszczędzać i w tym przypadku około trzydzieści pięć złotych na każdych stu kilometrach będziemy w stanie zaoszczędzić. Wiadomo, wszystko zależy od tego, jak ceny paliw się będą kształtować, gdy będzie korelacja gazu do benzyny dwa do jednego, tak jak to jest cały czas już bardzo, od bardzo, bardzo dawna, no to te oszczędności będą naprawdę spore, a nic nie wskazuje na to, żeby te korelacje ceny benzyny do gazu miały się zmienić. Więc trzydzieści pięć złotych na stu kilometrach, na tysiącu kilometrów trzysta pięćdziesiąt złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów w portfelu właściciela zostanie trzy i pół tysiąca złotych, czyli to już jest całkiem spora suma. Aktualny przebieg pojazdu to pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów i gdyby ta instalacja gazowa była zamontowana od samego początku eksploatacji, a tak często się zdarza w, w, w Automixie, że po prostu nowe samochody przyjeżdżają na montaż instalacji gazowej, tak chociażby Audi w dzisiejszym odcinku dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik i od razu do montażu instalacji gazowej. Jeżeli przy takim przebiegu by była od początku instalacja gazowa zamontowana, no to ona by już się zwróciła naprawdę parukrotnie. W tym odcinku pozdrowienia kierujemy do klienta, który przyjechał do nas z województwa wielkopolskiego i tym samym już od teraz będzie jeździł za połowę ceny oraz z naszą pięcioletnią gwarancją, która obejmuje aż przebieg do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Aby taką gwarancję u nas zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze.
Powiem Wam szczerze, że trochę już tym Jaguarem pojeździłem i naprawdę bardzo przyjemnie ten samochód się prowadzi. Jeżeli chodzi o pracę samochodu na instalacji gazowej, absolutnie nie ma żadnej różnicy, co Wam zaraz zademonstruję, ponieważ teraz jedziemy na instalacji gazowej, natomiast już ją wyłączam na chwilę. Moment przełączenia był niezauważalny, nie było żadnego szarpnięcia i z powrotem instalację gazową teraz uruchomiłem. No i tak samo, identycznie w stu procentach silnik pracuje na obydwu paliwach, z tą różnicą, że gaz jest ponad dwa razy tańszy. Zobaczymy teraz, jak dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych przyspiesza. I mamy stówkę. Więcej nam nie trzeba do testów. Naprawdę fajnie się ten samochód zbiera, czuć tą moc w tym samochodzie, te dwieście pięćdziesiąt koni na tą bryłę pojazdu to naprawdę jest fajna moc. Osiągi są naprawdę wystarczające w tym samochodzie. Nasza firma ma ogromne doświadczenie w montażu instalacji gazowych. Naprawdę montujemy tego mnóstwo do różnego rodzaju samochodów, zwłaszcza obecnie do takich nowoczesnych jednostek napędowych, co zresztą pokazujemy na naszym kanale YouTube. A do subskrypcji kanału oczywiście zachęcam, aby nie pominąć nadchodzących materiałów w przyszłości. Tymczasem nasz odcinek dobiega końca. Bardzo pozytywne wrażenia zostawił po mnie Jaguar E-Pace. Bardzo fajne autko, a z zamontowaną instalacją gazową oszczędne. I z tym Was zostawiam. Dziękuję za uwagę. Zostawcie motywującą łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!